Dobry wieczór, kochani, z tej strony Ewa Mizera. Dajcie znać, czy mnie widać, czy mnie słychać, bo ja ciągle na ekranie mam swoim pustkę, ale jak dostanę od Was komentarz, że wszystko jest ok, to nie będę się tym w ogóle przejmować. Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym live'ie Kwadrans z językiem angielskim. Ja nazywam się Ewa Mizera i pomagam Polakom w Wielkiej Brytanii przełamać barierę językową. Na co dzień prowadzę szkołę języka angielskiego na południu Anglii oraz tworzę kursy online. Cześć Karina. Cześć Karinka, daj mi znać, czy mnie widać, czy mnie słychać, czy wszystko jest ok. I będziemy zaczynać. Słuchajcie, jest ok, super. Takie dwa dzisiejsze tematy. Pierwszy, wytłumaczę jedną rzecz taką stricte dotyczącą języka angielskiego, a drugą rzeczą, którą chciałam omówić, jest to, jak sobie radzić z nauką języka angielskiego, jeśli masz małego babyka. Jest wszystko ok, dobra. Słuchajcie, na początek chciałam omówić takie słówko jak up, ok? Kojarzy się to słówko z tym, że coś idzie do góry, ale na pewno zauważyliście, że czasami to słówko up dodaje się do innych słów i wtedy te słowa zmieniają troszeczkę, albo nawet czasem bardzo, swoje znaczenie. Dzisiaj chciałam powiedzieć o jednym ze znaczeń właśnie tego słówka up, jeżeli dodamy do jakiegoś czasownika. Okay? Jednym z tych użyć będzie na przykład do słówka clean, tak? Czyli coś sprzątać. I mogę powiedzieć, że posprzątałam, I cleaned, ok? I po prostu daję sobie końcówkę ed, bo to jest w czasie przeszłym, I cleaned. Ale jaka będzie różnica, jeżeli powiem I cleaned up? Okay, z jednej strony masz I cleaned, I cleaned up. Tutaj to up będzie nam oznaczało, że kładziemy nacisk na to, że naprawdę posprzątałam Całkowicie, kompletnie, czyli posprzątałam to, właściwie nie zostało takie miejsce, które by przeze mnie nie było wysprzątane. Okay? Niektórzy tak po polsku czasem mówią, że wysprzątałam. Bo jeżeli po prostu powiem posprzątałam, to wtedy ta druga osoba nie wie, czy ja posprzątałam dokładnie, czy posprzątałam całkowicie, wszystko, wszystko, ale jeżeli dodam I cleaned up, to znaczy, że to tak jakbym powiedziała, niektórzy mówią po polsku wysprzątałam. Jeżeli ktoś ci powie wysprzątałam, to masz takie wrażenie, no, naprawdę posprzątała albo naprawdę posprzątał. Czyli to jest takie completely finish something, ok? Czyli skończyć coś całkowicie. Jest naprawdę mega, mega czysto. I cleaned up. To samo się tyczy na przykład jedzenia. Jeżeli you completely finish something, okay? Jeżeli coś jesz do końca, nie został już ani jeden okruszek, to wtedy też właśnie możesz dodać to słówko up na samym końcu. Jeżeli na przykład ja bardzo lubię ciasteczka, ciasto ogólnie, i przychodzę na przykład, tutaj Karinka cię użyje, przychodzę do Kariny na herbatkę, na kawkę i właśnie na to ciasto. I wchodzę do Kariny do kuchni i zjadam to ciasto całe, ona już później nie ma czego dać na stół. I wtedy mogę powiedzieć I ate it all, że zjadłam to wszystko, zjadłam to całe ciasto, I ate it all, to będzie ok, ale żeby podkreślić to, że naprawdę skończyłam to ciasto, mogę powiedzieć I ate it up. I ate it up. Wtedy Karina już wie, że naprawdę nie zostawiam ani jednego kawałka tego ciasta. Okay? Czyli jeżeli dodajemy sobie up na końcu do właśnie takich czasowników, to znaczy completely finish something, coś zrobić, skończyć coś, na przykład jedzenie, całkowicie je zjeść, do końca je zjeść, albo I cleaned up, czyli wysprzątałam wszystko bardzo dokładnie, nie ma tutaj żadnych wątpliwości. Zakończyć coś, na przykład jeżeli jesteś w pubie ze znajomymi Ale macie gdzieś iść, nie wiem, do kolejnego pubu, albo macie iść do kina, a ktoś kończy jeszcze swojego drinka, swoje piwo i chcemy go po prostu pospieszyć, tak? Chcemy powiedzieć, dopij to piwo i idziemy, ok? Skończ to piwo i idziemy. To wtedy możesz powiedzieć, finish your drink, let's go, drink up, ok? Czyli dopij to do końca, ok? Drink up, drink up, dopij do końca i idziemy, let's go. Czyli completely finish something. Taka będzie różnica. Słuchajcie, jeszcze jedna taka myśl w ciągu tego tygodnia mnie naszła. A propos tego, jeżeli masz malutkiego babyka, jak wtedy pogodzić to z nauką języka angielskiego? Chciałam dzisiaj powiedzieć o trzech rzeczach, jak sobie z tym poradzić w ogóle z edukacją, bo mój babik, no już taki nie babik, ma trochę ponad rok, więc jestem po takim okresie bardzo, bardzo babiczkowym. Jak ja sobie radziłam z edukacją na samym początku, tak? Dla mnie, bo dużo kobiet mówi, że w tym czasie lubi bardzo czytać, tak? Bo to jest coś takiego, co można robić cicho. Mi akurat czytanie nie za bardzo tutaj wychodziło, ponieważ cały czas miałam zajęte ręce, tak? Jeżeli karmisz, jeżeli cokolwiek robisz, te ręce ciągle są zajęte, więc dla mnie najlepszą formą edukacji było to, jeżeli ja mogłam sobie czegoś słuchać. Jeżeli ja mogłam sobie czegoś słuchać, czyli na przykład możesz słuchać sobie moich lekcji na Facebooku, tak, zawsze gdzieś tam to leci w tle, czyli ty nie musisz jakby dedykować tych osobnych 20 minut, osobnych pół godziny, tylko robisz coś i jednocześnie słuchasz moich wykładów, moich lekcji. Różne filmiki są na internecie, których również możesz słuchać, które nie wymagają tego, żebyś patrzyła się w ekran. Takie są najlepsze w tych takich początkowych miesiącach. Czyli coś, co możesz oglądać bez rąk. Teraz na przykład, jeżeli dla mnie w ogóle świat edukacji online stał się bardzo istotny właśnie od kiedy jest malutki z nami, no ponieważ nie ma takiej możliwości, że wychodzisz sobie o której chcesz, gdzie chcesz, dlatego ta edukacja online dla mnie stała się taka, taka ważna i w tym momencie, kiedy on już skacze, chodzi i wszystko chce dotykać, po prostu ja sobie daję laptopa gdzieś wysoko, żeby nie mógł tego dosięgnąć i jeżeli interesuje mnie jakiś wykład, jeżeli biorę udział w jakimś kursie internetowym, to wtedy spokojnie mogę sobie gdzieś tam nawet rzucać okiem, co tam się dzieje na ekranie i cały czas słuchać i jednocześnie być z synkiem. Także dla mnie to, czego mogłam słuchać, to co mogę słuchać w tym momencie, jest mega, mega ważne i bardzo polecam, jeżeli masz ciągle ręce zajęte. Nie do końca mi się sprawdziło przez telefon komórkowy, ponieważ zawsze gdzieś musisz coś tam przestawiać w nim, chodzisz tym telefonem, a wiadomo, dziecko jak to dziecko, zawsze chce sobie poklikać, więc czy jakiś komentarz dać komuś, więc jeżeli sobie coś wysoko położę, to jednocześnie mogę sobie zaglądać, mogę słuchać tego wykładu i wykonywać codzienne czynności tak jak zwykle. Druga rzecz to są playgrupy. Okay? Te playgrupy zawsze, jeżeli położna przychodzi do ciebie po porodzie i tak dalej, daje ci taką listę rzeczy, które są w okolicy, które można robić, ale wiadomo, jeżeli kobieta dopiero urodziła, to jest taki strasznie crazy czas. Ty patrzysz na tą listę i myślisz sobie, dobra, kiedyś to zrobię wszystko, ale naprawdę warto, bo to są grupy, które są bezpłatne. U nas na przykład w okolicy jest zawsze raz w tygodniu, we wtorki, więc my sobie chodzimy na te playgrupy i to jest od 0 do 5, więc tam są też dzieciaczki w różnym wieku i to trwa godzinę. I słuchajcie, jak ostatnio właśnie byłam z synkiem na tej playgrupie, stwierdziłam, że to jest fantastyczne środowisko dla mam, które chcą się uczyć angielskiego, ponieważ nawet jeżeli nie masz odwagi zagadać do tych innych mam, które są właśnie na tej playgrupie, to zawsze są panie opiekunki i jeżeli któraś widzi, że ty masz problem z językiem angielskim, to zawsze mówią bardzo wolno, zawsze chcą ci pomóc. Jeżeli zagadasz do innych mam, to jest w ogóle coś, co możesz robić bez presji, to jest taka nauka bez presji, ponieważ wiadomo, wszystkie tam mamy są mega zmęczone, są bardzo wyluzowane, tak, i chętnie podejmują takie rozmowy. Kolejna rzecz genialna na tych playgrupach jest to, że tam pewne frazy non-stop się powtarzają. Więc wiadomo, że język angielski, w ogóle nauka czegokolwiek, to jest kwestia ilości powtórzeń. Tam frazy się powtarzają, powtarzają, powtarzają. Na przykład ostrożnie, albo że nie wiem, malutkie dziecko za tobą, albo nie wiem, well done. Te frazy po prostu cały czas się przewijają jedne i te same, ponieważ mamy bardzo często powtarzają te same rzeczy do dzieci, tak, żeby to dotarło. Także mega sprawa są te playgroupy, one są bezpłatne. Jeżeli masz takie małe dziecko i myślisz, że nie masz możliwości jakby, nie wiem, iść do szkoły stacjonarnej, to zawsze możesz gdzieś tam podłapać i po prostu otoczyć się tym angielskim. Fajna też sprawa jest, jeżeli się wstydzisz, powiedzmy, rozmawiać z Brytyjczykami, możesz zawsze znaleźć taką mamę, która też jest z innego kraju. Bo czasami taka mama też się może czuć dosyć samotna, nie ma z kim porozmawiać, a wiadomo, że jeżeli ty zaczynasz swoją naukę, chcesz praktykować swój angielski, zawsze jest łatwiej się dogadać z osobą, która też jest z innego kraju. A przy okazji oczywiście można zawrzeć bardzo fajne znajomości, bardzo fajne przyjaźnie. Ok, i trzecia rzecz, którą bardzo, bardzo <laughs> polecam, to jest po prostu wychodzenie gdziekolwiek, a najlepiej do supermarketu w godzinach takich nieszczytowych, tak? Czyli w godzinach, kiedy na przykład starsze osoby, emeryci mają dużo wolnego czasu, ponieważ tak jak pewnie większość mam wie, ludzie lubią zaczepiać twoje dzieci, tak? Im mniejsze, tym lepiej i zawsze coś próbują mówić do tego dziecka, tak? I zawsze próbują nawiązać z tobą kontakt, więc warto się nauczyć nawet kilku zdań o swoim dziecku, tak? Dzięki czemu jesteś w stanie odpowiedzieć na pytania, jak ma na imię, ile ma lat, co lubi i tak dalej. I w tym momencie nawiązujesz sobie konwersację i też po prostu masz taką naukę bezpłatną, tak, w supermarkecie. Także nie uciekaj ze swoim dzieckiem, wykorzystaj to, że jakaś starsza osoba chce z wami porozmawiać, ponieważ te starsze osoby też na pewno będą się bardziej starać, żeby mówić powoli, żeby mówić zrozumiale. Tak samo na spacerze. Ostatnio poszłam z synkiem na spacer, zaczepiła nas starsza pani i żeby was nie skłamać, z 30-45 minut z nią gadałam. Ona akurat była na spacerze z pieskiem, także to są świetne okazje, żeby po prostu wykorzystać i praktykować swój język angielski. Patrzę, co piszecie. Cześć. Karina, będę jutro robić marchewkowe. <laughs> Wpadaj, Ewcia. Wiesz co, może nie na jutro, daj mi jakiś tydzień czasu, żebym mogła sobie wszystko poukładać. Słuchajcie, minął nasz kwadrans z językiem angielskim. Mam nadzieję, że było to przydatne. A teraz już lecę, ponieważ o godzinie 19 zaczynam lekcję z moją grupą kursantów na angielski od podstaw.
Także też muszę chwilkę się przygotować i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeżeli podobało Ci się to wideo, jeżeli miało dla Ciebie wartość, proszę udostępnij je dalej. Bardzo mnie to cieszy, jeżeli ktoś udostępnia, jeżeli komentujecie, jeżeli dajecie serduszka. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i oczywiście do zobaczenia w przyszłym tygodniu o godzinie 18. Pa, pa! Trzymajcie się!